Siema hokejowe świry i N H L-owi maniacy. Obiecywałem od kilku dni, a może nawet więcej niż od tygodnia, że zrobimy podsumowanie występów Krzysztofa Maciasia w ekipie Florida Panthers. Oczywiście nie mówimy tu o sezonie zasadniczym, czy też nawet o sparingach przed sezonem N H L, ale o kampie, o obozie treningowym, na który został zaproszony Krzysztof Maciaś. Już jeden taki obóz zaliczył, to był wtedy miesiąc lipiec i dobre pokazanie się na Development Camp zaprocentowało. Krzyśka zaproszono na kolejny etap, na Rookie Camp, y, dokładniej na turniej Rookie Showcase, który odbywał się w Nashville. Tam odbyły się trzy mecze sparingowe i w jednym z nich właśnie polski napastnik wziął udział. Natomiast zapraszam Was na ten materiał, bo powiemy sobie o wielu szczegółach, o których do tej pory nie było okazji powiedzieć. Podsumujemy to, co się ostatnio stało, popatrzymy też w przyszłość. Zadamy sobie, jak w każdym wideo o Krzyśku Maciasiu, takie podstawowe pytanie. Czy będziemy mieli znowu po wielu, wielu latach Polaka w N H L? Zapraszam. No i zanim przeniesiemy się do aktualnych wydarzeń, to dobrym zwyczajem będzie jednak przypomnienie tego, czy też powiedzenie wszystkim nowym użytkownikom naszego kanału, nowo zainteresowanym hokejem polskim, czy też N H L-owym, jak to z tym Krzyśkiem Maciasiem w ogóle jest, więc nie cofając się już też lat dwadzieścia do tyłu, do lat młodości Maciasia, powiedzmy o ostatnim sezonie, gdy trafił do kanadyjskiej młodzieżowej ligi W H L Western Hockey League i tam zaliczył naprawdę dobry debiutancki sezon, dwadzieścia dwa gole, dwadzieścia pięć asyst w sześćdziesięciu pięciu spotkaniach. To zrobiło dobre wrażenie. Na deser był występ na Mistrzostwach Świata Elity. Też bardzo widoczny był Krzysiek w tych dobrych fragmentach gry polskiej reprezentacji. Biało-czerwoni co prawda, e, spadli. Maciaś, e, miał dobre, jak powiedziałem, chwile, miał też te gorsze, e, jak nasza cała drużyna, ale nie umknęło to uwadze, że chłopak w wieku lat dwudziestu stanowi już taką sporą wartość dla swojej drużyny narodowej i potrafi się przebijać, jak wspomnieliśmy, w młodzieżowych ligach świata, yy, młodzieżowych ligach hokejowych najlepszych na świecie. To wszystko nie starczyło do tego, by Krzysiek Maciaś został wybrany w drafcie, ale już wcześniej, e, okazało się, że dogadał się z obozem Florida Panthers, dogadał się właśnie na ewentualność, gdyby w selekcji, w naborze młodych talentów do N H L zabrakło jednak dla niego miejsca, że przyjedzie na ich development camp. I tam Krzysiek był wyróżniającą się postacią, zarówno na zajęciach, y, tych towarzyskich, tych na lodzie, tych w siłowni, y, zwracał Zwracało uwagę na niego kilka współczynników, wyróżniało go wręcz na, na tle większości grupy, dlatego znalazł się na N H L Rookie Showcase i dochodzimy tu już do tych aktualnych wieści. Rookie Showcase to turniej, turniej, na który kwalifikuje się tylko wybrana grupa zawodników, nie mogą tam jechać weterani N H L, są pewne przepisy, które regulują, że tylko zawodnicy bez kontraktu, na takim próbnym kontrakcie, albo zawodnicy wydraftowani przez daną drużynę, nie mający więcej niż x, kilkanaście, kilkadziesiąt występów w N H L, tak żeby też tam nie pchać ludzi, którzy już mieli dobre przetarcie w lidze i trzeba podejmować te decyzje w stosunku do, do takiego gracza na zupełnie innym szczeblu. Tutaj ma być nowe, ma być świeże, mają być chłopaki, którzy, którzy ma, muszą coś udowodnić, muszą coś pokazać. I takich turniejów jest rozgrywanych kilka, kilkanaście. Każda ekipa nawiązuje jakąś współpracę. Akurat jeżeli chodzi o Florida Panthers, to oni pojechali na N H L Rookie Showcase do Nashville, gdzie mierzyli się w meczach sparingowych, towarzyskich, między innymi z ekipami gospodarzy Nashville Predators, Carolina Hurricanes, a także przyjechali tam lokalni rywale Florida Panthers, czyli Tampa Bay Lightning. To wszystko odbywało się tydzień temu, tak jak wspomniałem, mniej więcej, a dokładniej, żeby wam podać daty, od trzynastego do szesnastego trwała cała impreza sygnowana przez N H L jako popisy rookie, czyli prawdopodobnych, teoretycznych debiutantów w N H L. Słów kilka o tym turnieju jeszcze. Każdy miał grać z każdym, a więc Predators, Hurricanes, Lightning i Panthers. W takiej tabeli, w której no, teoretycznie taka mini liga była prowadzona, ale uwaga, tam naprawdę nikt nie przywiązuje uwagi do tych końcowych wyników. To znaczy nie mówię, nie chcę wam przekazać tutaj, że te wyniki poszczególnych meczów w ogóle nie mają znaczenia, ale wszyscy wiedzą, po co tam przyjechali. Trenerzy nie są rozliczani przecież z wyników takich turniejów przedsezonowych, młodzieżowych, juniorskich. Rozliczani są zawodnicy i to zazwyczaj indywidualnie, dlatego sprawia to, sprawia to takie wrażenie, że owszem, wszyscy grają dla drużyny, ale też każdy się chce mocno pokazać i każdy chce tą kolejną zmianę wykorzystać z tych właśnie młodych chłopaków. Chce potwierdzić, że zasłużenie dostał taką szansę lub że zasługuje na jeszcze więcej. Stąd to, czy Lightning wygrali wszystkie trzy mecze, czy je przegrali, nie ma tak dużego znaczenia dla przykładowego prospekta ekipy Tampa. I tak samo wyniki ekipy Florida Panthers łączne nie mają tak dużego znaczenia dla Krzysztofa Maciasia i podawanie ich i bazowanie na tym, że drużyna Maciasia dwa mecze przegrała, tylko jeden wygrała, to w ogóle nie ma przełożenia na ocenę Polaka. Tak przynajmniej jest moim zdaniem i z tego, co się w świecie hokeja i N H L orientuje, to tak funkcjonuje. Ale do konkretów może nie będziemy omawiać całej tej e, mini-ligi, jak to już nazwaliśmy, tylko powiedzmy sobie, że w pierwszym meczu Florida Panthers w piątek, dokładnie wieczorem naszego polskiego czasu, grali przeciwko gospodarzom Nashville Predators i to był ten jedyny mecz, który wygrali. pięć do dwóch zwycięstwo Panther. Uwaga, w składzie Krzysztofa Maciasia nie było. Dzień później kolejna potyczka, tym razem z Carolina Hurricanes i tutaj sromotna, wysoka porażka trzy do siedmiu. Uwaga, nie było w składzie Krzysztofa Maciasia i już zrobiło się, jeżeli chodzi o polskich kibiców, jeżeli chodzi o zainteresowanie Maciasiem, jego perspektywami, zrobiło się trochę gorąco. Dlaczego? Kibice zaczęli pisać w różnych miejscach, do mnie też, nawet dzwonił do mnie mój szanowny kolega Patryk Rokicki, pozdrawiam cię, Patryku. I rozmawialiśmy tam na ten temat, czy ktoś coś wie, dlaczego Krzysiek Maciaś nie gra w meczach, na które został powołany, dla których no, pewne plany sobie poukładał zawodowe i prywatne. I odpowiedź była prosta. Takiej samej odpowiedzi udzieliłem Patrykowi Rokickiemu, bazując na pewnych informacjach, ale no, nie mając w stu procentach tego od źródła. Ja nie rozmawiałem ani z trenerami Florida Panthers. Akurat pracował nad tym całym turniejem sztab szkoleniowy z Charlotte Checkers, czyli z drużyny filii, drużyny klubu współpracującego z ligi niższej z zaplecza N H L. Tam pracował sztab właśnie z Charlotte, prowadził Krzyśka Maciasia i innych chłopców, którzy w organizacji Florida Panthers się znaleźli. Nie mam aż takich kontaktów, to znaczy, no dobra, nie będę, nie będę mówił, że nie mam, bo y, ze dwa bym znalazł. Natomiast bazując na y, tak zwanej wiedzy ogólnej i y, tym, jakie są hierarchie pierwszeństwa i sposób myślenia klubów N H L oraz tych sztabów, pierwszeństwo mają zawodnicy, którzy są na kontrakcie. Najwyższe pierwszeństwo mają największe talenty, czyli ci ludzie, w których zainwestowano wysoki wybór w drafcie. Pamiętajmy o tym, jaka to jest wartość. Czasami te wybory w drafcie, pierwsza runda w drafcie potrafi być zapłatą za naprawdę dobrego zawodnika N H L. Więc jeżeli później za ten wybór w drafcie ktoś draftuje ciebie, to jesteś dla klubu wartością i z pewnością taki chłopak Dostanie więcej minut, dostanie więcej meczów do rozegrania, aniżeli Krzysztof Maciaś, który jest tutaj zaproszony, ale nie jest związany z klubem żadnym kontraktem, umową, tylko jedynie są to takie słowne ustalenia, żeby przyjechał, dał z siebie wszystko i może coś z tego będzie. Więc dwa pierwsze mecze, kadra powołana w ogóle przez Florida Panthers na ten cały N H L Rookie Showcase, to było dwudziestu dziewięciu chłopaków. I z tych, z tej dwudziestki dziewiątki tylko sześciu nie miało kontraktu, nie było draftowanymi, nie było związanymi z Florida Panthers jakoś szerzej. W tym Krzysiek Maciaś nie był tutaj związany z Florida Panthers, więc naturalnym jest, że on i tych kilku kolegów w podobnej sytuacji są taką opcją na jeden mecz bardziej i to pewnie nie na duże minuty. Od początku turnieju trzeba było mieć tego świadomość, że nawet dobre pokazywanie się na tych codziennych zajęciach nie zapewni mu pełnej skali, pełnej dawki zaufania od trenera, bo są inni ludzie, którzy no już mają niemalże zagwarantowane samym statusem w klubie to, że zagrają we wszystkich meczach, duże minuty. Natomiast u Krzyśka sytuacja wyglądała po prostu inaczej. Reasumując, nie była to A. Kontuzja, o co się niektórzy martwili. B. Nie było to tak, że Krzysiek przyjechał, trener go zobaczył i stwierdził, że no to może w ostatnim meczu tylko dam ci szansę, bo jesteś za słaby, że za czymś Krzysiek, mówiąc kolokwialnie, nie dojeżdżał. Dojeżdżał, było wszystko w porządku, hierarchia zadecydowała o tym, że Maciaś nie wziął udziału w wygranym meczu z Predators i w przegranym z Hurricanes. Potem był dzień przerwy, niedziela. Oczywiście chłopaki z każdej drużyny z Florida Panthers też trenowali, odpoczywali, trenowali, mieli jakieś plany zajęcia. I w poniedziałek był sparring ostatni dla nas z perspektywy polskiego fana i tej obserwacji Krzyśka Maciasia najważniejszy, bo nasz rodak znalazł się w składzie Florida Panthers na mecz z lokalnym rywalem, ale przypomnijmy, turniej rozgrywany w Nashville, ale odbyły się tam derby Florydy Rookie, tak to nazwijmy, i w barwach Panter wystąpił Krzysztof Maciaś. Maciaś dostaje więc szansę gry przeciwko Tampa Bay Lightning i co? I nie marnuje jej. Mimo tego, że trener, tak jak wam mówiłem, z uwagi na pewną hierarchię w tym zespole, tego jak wycenia się wartość czy przyszłość niektórych z tych chłopaków, musiał ustawić go niżej. Nie miał, nie był to ani pierwszy, ani drugi atak, tylko atak czwarty, bardzo mieszane zresztą zmiany w tej czwartej formacji. Najczęściej Krzyśka Maciasia w tym spotkaniu widziałem z Kento Isogajem, a ci z was, którzy oglądają moje filmy, to wiedzą, że na jednym z wcześniejszych, gdy dyskutowaliśmy jeszcze o szansach draftowych, ja Kento Isogaja, nie znając bardziej tego hokeisty, wziąłem jako taki przykład Porównanie do Krzyśka Maciasia, więc tym bardziej śmiesznie mi się patrzyło na to, że, że historia, los tak splótł losy tej dwójki Maciasia i, i Sogaja. Grali, dali parę dobrych zmian, ale najważniejszym konkretem, taką podstawą, dla której mogłem powiedzieć, że Krzysztof Maciaś wykorzystał swoją szansę, to jest oczywiście punkt. Asysta drugiego stopnia w tym spotkaniu. Mówiąc już o finalnym wyniku, to Lightning wygrali pięć do dwóch, wyszli na prowadzenie jeden zero w pierwszej tercji. No i Panthers odpowiedzieli pod koniec tej pierwszej tercji właśnie golem wyrównującym na jeden do jednego. I to był taki najlepszy fragment właściwie Florydy, fragment, w którym udział wziął Krzysztof Maciaś. Wyjechał na taką mieszaną zmianę. Trener pozwolił mu wjechać na jedną, jedno, jeden z ostatnich ataków, jakie Floryda przeprowadzała w tej części meczu. I Krzysiek odważnie pojechał prawą stroną, objechał bramkę dynamicznie na dobrym tempie i rozegrał to wszystko na lewe skrzydło. A potem jeszcze jedno podanie i pada z tego gol. Natomiast no, samo to, co Krzysiek w tej akcji pokazał, zasługuje na szacunek, pokazuje jego odwagę, jego pewność siebie, to, że czwarty atak, okej, ale mogę równie dobrze wejść i grać z chłopakami z pierwszej formacji i wypracować im sytuację strzelecką, bo tak to się właśnie stało. I mało było później, już nawet po tym strzelonym golu, przy którym palcem maczał Maciaś, nie wpłynęło to jakoś super pozytywnie na jego czas na lodzie, to znaczy dalej był marginalizowany przez sztab. Dostał pewnie coś w okolicy ośmiu, dziesięciu może minut łącznie w tym spotkaniu. Zaistniał to, co mówiłem, przede wszystkim tym punktem w pierwszej tercji, w drugiej nieco mniej widoczny Krzysiek, natomiast w trzeciej jeszcze tam parę razy fajnie siłowo zagrał, zastawił się za krążkiem, podążał na równi z ludźmi, w których, w które kluby N H L zainwestowali wysokie draftowe wybory wartości. Także na pewno nie stracił tym występem, podbił wręcz zainteresowanie swoją osobą. Jednak reasumując już też cały ten obóz, cały ten turniej, nie udało się zrobić kolejnego kroku i nie jest to zaskoczeniem też, bo kolejnym krokiem jest już otwarty dwa dni temu kamp głównej drużyny Florida Panthers i tam naprawdę dostało się zawodników już z pierwszej kadry, już z pierwszych stron gazet.
z pierwszej strony każdego portalu o N H L, czyli Matthew Tkachuk, Aleksander Barkow, wszyscy ci, którzy zostali nie tak dawno mistrzami N H L. Ale sama świadomość, że kilku z tych chłopaków, z którymi Krzysztof Maciaś miał do czynienia, nazwijmy to tak, czy to na Development Camp, czy to na Rookie Showcase, kilku z tych chłopaków na ten obóz głównej drużyny się dostało. I to powinno nam wszystkim uświadomić, jak blisko Krzysztof Maciaś jest, jak ta walka jego zaszła daleko o N H L. Nie lubię gdybania, ale gdyby y, udało się, gdyby parę rzeczy ułożyło się inaczej i Maciaś miałby może szansę zagrać w tych dwóch poprzednich meczach i tam też coś zrobił fajnego, to być może dzieliłby y, już niedługo, czy właściwie już teraz szatnię z Matthew Tkachukiem właśnie, z Aleksandrem Barkowem, z Siergiejem Bobrowskim. Tak nie jest. No, pojechał tam między innymi Hunter Saint Martin, e, czyli ten chłopak, któremu Maciaś asystował przy golu na jeden do jednego z Tampa Bay Lightning. A dla Krzyśka też coś przygotowano. I to jest najważniejsza puenta chyba z tych ostatnich wydarzeń. Coś to nawet za mało powiedziane. Ja bym chciał podkreślić entuzjazm tego, że Krzysztof Maciaś został zaproszony na kolejny obóz treningowy do ekipy Charlotte Checkers, czyli do ligi A H L, bezpośredniego zaplecza ligi N H L, najlepszej ligi na świecie. Tam ten kamp, te treningi ruszą dwudziestego ósmego września, a więc mało czasu ma Krzysiek Maciaś na to, żeby się jakoś szczególnie przygotowywać. Musi pozostać w formie, musi trenować. Prawdopodobnie wróci do Prince Albert i tam będzie prowadził sobie jakieś indywidualne czy też z drużyną zajęcia, po to, żeby potem polecieć do Charlotte i tam pod wodzą tego samego trenera, który prowadził ich na Rookie Showcase, co jest ważne, że właśnie ten trener też podjął decyzję o tym, by kilku z tych chłopaków zaprosić do siebie, do Charlotte, do ekipy Checkers, żeby tam jeszcze mogli pokazać, żeby tam mogli się wykazać, a być może już w głowie trenera jest jakiś plan na to, żeby, żeby ich mieć tak czy inaczej w obwodzie, żeby być może skorzystać z ich usług już w nadchodzącym sezonie zasadniczym Ligi A H L. Krzysiek ma bardzo pracowite lato za sobą, bo ma jeden obóz, drugi obóz i teraz trzeci, a jeszcze uczestniczył przecież także w sparingach, meczach towarzyskich i obozie w Prince Albert Riders, więc możemy nawet zaliczyć mu cztery takie naprawdę trudne fragmenty, gdy wychodzisz na lód po jakiejś przerwie, gdy wychodzą z tobą równie głodni sukcesu i pokazania się inni ludzie i ty musisz za każdym razem pokazywać, że jesteś silny, dobry i lepszy.
Poświęćmy trochę czasu na analizę tych szans na tym nadchodzącym obozie, czyli przenosimy swoje centrum zainteresowania do A H L, na zaplecze N H L. Przede wszystkim, co Krzysiek Maciaś pokazał w tym ostatnim okresie, czy to w Prince Albert, tam biorąc udział w pewnych gierkach towarzyskich, czy w tym meczu, ten występ, o którym mówiłem, przeciwko Tampa Bay Lightning w barwach Florida Panthers. Nadal uważam, że bardzo mocną cechą Krzyśka Maciasia jest taka bezczelność strzału, czy też bezczelność podejmowania decyzji, tak jak to zrobił przy punkcie, który uzyskał, bo no nie przestraszył się nadarzającej się okazji. Otworzył się korytarz, wolna przestrzeń, żeby przejechać za bramką. Krzysiek też nie podszedł do tego nerwowo, tylko wyczekał odpowiedni moment i wybrał najlepszą opcję rozciągnięcia tego czy oddania krążka na lewe skrzydło. Więc taka bezczelność w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Strzał też, podkreślmy, właśnie bezczelność strzału. No, miał uderzenie na bramkę na pewno w tym meczu towarzyskim przeciwko Lightning Krzysiek, ale dużo więcej akurat w tym aspekcie uderzenia na bramkę pokazywał w ciągu sezonu poprzedniego. Inną taką rzeczą, która się mogła rzucić w oczy, gdy Krzysiek był na lodzie, to, że ma silne nogi, że potrafi nimi się zastawiać, że gdy, że gdy podąża za krążkiem lub za rywalem do bandy, to ciężko go przepchnąć, ciężko go przewrócić, ciężko przed nim uciec, więc te nogi Krzyśka są naprawdę przystosowane do gry już pewnie na poziomie seniorskim. I tutaj ta trzecia najważniejsza rzecz, że Krzysiek Maciaś ma już doświadczenie w grze z dorosłymi facetami i to nie w jakiejś lidze ogórkowej, bananowej, w lidze piwnej, tylko grał z tymi wszystkimi dorosłymi weteranami na mistrzostwach świata elity. I to jest ogromny plus. Plus, który ludzie w A H L będą brali pod uwagę, mocno pod uwagę będą brali, oceniając na koniec obozu treningowego to, czy Krzyśka Maciasia zostawiamy u siebie w Charlotte, czy pozwalamy mu jechać do ligi juniorskiej i w razie czego mamy kontakt do siebie i dzwonimy po niego. Gdyby były kontuzje, gdyby była potrzeba zmiana filozofii gry, gdyby trzeba było troszkę przewietrzyć szatnię, bo tych przecież scenariuszy na kolejny sezon w każdej drużynie hokejowej jest cała masa. Co do samej A H L, co do ekipy Charlotte nawet, ale mówiąc już tak bezpośrednio o całej lidze, bo widzę, że pojawiają się powoli takie głosy, że no za słaby Krzysiek na N H L jest, a to A H L to jest, to, to nie jest jakieś dobre miejsce, to już nie jest to, to już nie jest Ta skala talentu. Otóż nie, do wielu wybitnych zawodników później N H L-owych zaczynało w A H L. Wielu graczy ma za sobą takie doświadczenie początku swojej kariery w A H L, mówię tutaj o takiej seniorskiej kariery, ale także wielu graczy, którzy zaczynali z wysokiego C, którzy zaczynali w N H L, przechodziło po drodze problemy i, i trafiało do A H L z różnych powodów. Znamy na przykład na podstawie naszego innego wybitnego rodaka Mariusza Czerkawskiego sytuację z, sył-, z syłkami. Tam, gdzie już w kadrze N H L momentami się nie mieścił nasz wybitny strzelec Mariusz Czerkawski, tam często był spychany właśnie na zaplecze ligi N H L, gdzie musiał pokazywać, że jest na to miejsce za dobry. I pozostaje nam liczyć tylko na to, że szybko, szybko albo w ogóle, niech nie będzie nawet szybko, ale że Krzysiek Maciaś pokaże to, że on jest na zaplecze A H L za dobry. Nie będę wam cytował czy czytał wywiadu, jakiego udzielił Krzysiek Maciaś redakcji Hokej kropka net. Zresztą udzielił pewnie kilku innych wywiadów. Całego nie będę tutaj cytował czy przytaczał. Natomiast jest fragment, który mnie niesamowicie zadowolił jako, jako fana talentu Krzyśka Maciasia, więc słuchajcie uważnie. Na pewno zdobędę sporo doświadczenia, bo w końcu to rywalizacja z zawodnikami z zaplecza najlepszej ligi świata. Na pewno będę mógł się sporo nauczyć od bardziej doświadczonych zawodników. Postaram się utrudnić trenerom decyzję i zrobić wszystko na sto dziesięć procent. I mnie osobiście jako miłośnika słowa i takiego człowieka, który lubi się wsłuchiwać czy dopatrywać, wyszukiwać pewne zwroty mogące o czymś ważnym świadczyć, to cieszy mnie to stwierdzenie Krzyśka Maciasia, takie pejoratywne, ale pozytywne jednocześnie, dlatego że on chce utrudnić tym trenerom z Charlotte, utrudnić decyzję o odesłaniu go gdziekolwiek indziej. To jest fajne podejście, to jest podejście walczaka. No, spodziewa się Krzysiek Maciaś, że jego akcje stoją tak pół na pół, czy, czy nawet niżej, że pewnie tam są ludzie, którzy już się znają, że pewnie niektóre talenty, które z nim tam trafiają, żeby, żeby się pokazać, mają może na starcie jakiś handicap nad nim, ale chce Krzysiek i ja mu wierzę, że zrobi te sto dziesięć procent, żeby było bardzo trudno, żeby była wielka zagwozdka, czy zostawić tego Polaka, przecież tak dobrze się pokazał, ale może mu to tylko tak wyszło przez tydzień i no dobrze będzie, jak pozostawi po sobie tak świetne wrażenie, żeby była zagadka w głowach sztabu szkoleniowego Charlotte Checkers. Maciaś teraz, czy Maciaś trochę później? Bo że Maciaś w ogóle to dla mnie jest to niemalże oczywiste.
A wy co myślicie? Krzysiek Maciaś ma szansę zagrać w N H L? Dajcie znać w komentarzach, jak podsumujecie te jego ostatnie występy, te ostatnie tygodnie, gdy żyliśmy tą myślą o Polaku w barwach mistrza N H L. Co się ziściło na N H L Rookie Showcase? Jak zauważyliście, ja zmieniłem nieco wystrój. To samo biurko, ta sama szafa, ale inne pomieszczenie. Na razie nagrywa mi się tutaj dobrze, ale też możecie napisać, co o tym wszystkim sądzicie. Czy to jest dla Was wystarczające, czy ten kanał spe-, spełnia Wasze oczekiwania i czy te moje filmy mają powstawać dalej. Serdecznie Was zapraszam też na portal N H L kropka P L. Codziennie robimy dla Was robotę, raporty, przygotowujemy się do nowego sezonu. I w tym wideo to już wszystko. Siema, hokejowy świrze, N H L-owy maniaku.